Tu mam na zimę ten kibelek turystyczny. To żeby tam na zewnątrz z wózkiem nie tego nie wyjeżdżać, to no i butla stoi z tyłu, także dojście jest do butli, żeby ten.
I z kuchni przechodzimy do sypialni.
Na górze świętej pamięci zdjęcie jest Agnieszki. Byłem z nim dziewięć lat. No dwa i pół roku temu. No. Jak umarła. Tak. Do karetki ją żeśmy zawieźli tamtym wózkiem, co tam jest na zewnątrz. I na następny dzień o ósma dwadzieścia, ósma dwadzieścia było, jak telefon dostałem. Czy ja to ja mówię, tak, zgadza się wszystko ten. Wie pan, ten, pani Agnieszka odeszła. Ja mówię, zaszykowałem się do niej, żeby do niej jechać. Wtedy jeszcze nogi normalnie miałem. No dziewięć lat ze sobą, taki dosyć ciężki żeśmy spędzili. Tutaj to praktycznie nie było nic. Tu była goła podłoga, nic tu nie było. Drzwi nie było. Był tu postawiony taki duży steropian, tylko który przykrywał ten, przykrywał te wejście tutaj. Tam, tam ostatnio, ostatnio się pokazał z powrotem ten jeleń z sarną i z małym jelonkiem się pokazali. Deszczówkę mam stąd, co mi ten? I tam aż do wanny mi tam idzie jeszcze. Bo też mi się wtedy zachciało, to sobie przyniosłem taką wannę. Tutaj to jest drugi mój domek.
No.
Wcześniej był tam. Ten, co tu spalony. Ten, to się spalił tam razem tą. Razem mało z Agnieszką się nie spalił.
Nie rozwiążemy wszystkich problemów Darka, ale możemy przynajmniej kupić czas, który być może będzie dla niego decydujący, żeby te problemy rozwiązać. Zanim nadejdzie fala mrozu, kupmy ciepłą pakę warszawskim bezdomnym. Kurtka, buty, termos to dziś sprzęt ratujący życie. Wejdź na dobroczynne dwadzieścia cztery kropka p l i podaruj osobie w kryzysie bezdomności ciepłe święta.